Cześć! E, Dzisiaj zaczniemy od... Jest to kurs Photoshopa, ale nie wyobrażam sobie pracy z Photoshopem bez yy, przynajmniej podstawowej znajomości Bridge'a. Więc zaczniemy od zapoznania się właśnie z Adobe Bridge'em. Jak ta aplikacja jest? Jest ona dosyć prosta w obsłudze, więc nie będę jej poświęcać wiele czasu. Generalnie to jest nasz podstawowy widok Adobe Bridge'a, który nam się pojawi zaraz po otwarciu. Widzimy tak, co my tu widzimy? Po lewej mamy klasyczny, klasyczną wyszukiwarkę Windowsa, tak? Czyli jakby mamy typowe drzewo katalogów Windowsa, możemy jakby przechodzić po wszystkich naszych folderach, po wszystkich dyskach, więc jest to, no wygląda to inaczej niż w Lightroomie, tak? Bo w Lightroomie, kto pracował w Lightroomie, to wie, że wszystkie foldery musi sobie importować najpierw do Lightrooma i jakby Lightroom ma taką wewnętrzną bazę, która jakby zawiera tylko to, co, co zostało zimportowane. W Bridge'u tak nie jest. Bridge to jest tak, tak naprawdę Windowsowska przeglądarka, można powiedzieć. Bridge widzi tak naprawdę wszystko. Widzimy, że tutaj mamy różne foldery, dokumenty są widoczne i tak dalej. Nie tylko zdjęcia, ale nas interesują głównie zdjęcia, tak? Czyli no to jak sobie pokatalogujemy, więc o ile w Lightroomie musimy katalogować wszystko wewnątrz Lightrooma, po, po je, jak on chce, o tyle w Bridge'u możemy katalogować wszystko po swojemu, najpierw w Windowsie, a potem w Bridge'u sobie przeglądać. Czyli Bridge jest de facto przeglądarką. E, tak, czyli tutaj widzimy, że jakby tutaj po lewej mamy drzewo katalogów, mamy foldery, tak, mamy drzewo, mamy ulubione. I tutaj, jeżeli wejdziemy w jakiś folder, to na środku nam się pojawiają, pojawiają zdjęcia, pojawiają katalogi, podkatalogi, możemy sobie po nich chodzić. Tutaj u góry, że tak powiem, możemy się cofać, tak, mamy całą tą ścieżkę pokazaną i sobie tutaj wszystko przeglądamy. Oczywiście tutaj możemy decydować, jak to będzie wyglądać, czyli na przykład tutaj widzimy, że tutaj mamy ten minus plus, to jakby nam pokazuje wielkość miniatur, bo to jest wyświetlane w miniaturach. Możemy sobie powiększać aż do jednej. Tak, teraz mamy po jednej pokazaną, pokazane. Albo pomniejszać. O. No i to jakby każdy musi sobie wybrać, co jest dla niego optymalne, z czym mu się najlepiej pracuje. No ja lubię gdzieś mniej więcej taki układ, jak mam tych zdjęć tak po pięć, sześć. O, to po, po pięć mi się dosyć podoba, myślę, że to jest ok.
I co tu dalej mamy? No mamy też, możemy też decydować, jak siatka będzie wyglądać, czyli różnego rodzaju siatki wybierać, bo widzimy, że tutaj zdjęcia oprócz miniaturek mają swoje opisy, tak? Czyli tutaj w zależności od siatki, no ta podstawowa siatka to tak naprawdę ma tylko miniaturkę i nazwę, nic więcej tu nie ma i rozszerzenie. Yy, ale możemy też tych informacji wyciągnąć trochę więcej, tak? Tutaj mamy, w zasadzie tu się niewiele zmienia, ale tutaj możemy też, kolejna siatka nam już, że tak powiem, pokazuje no bardzo wiele informacji, tak? Praktycznie datę utworzenia, informacje o tym, o aparacie, o obiektywie, prawa autorskie, opis zdjęcia, słowa kluczowe i tak dalej. Według mnie to jest mało praktyczne z tego względu, że te wszystkie informacje są też po prawej, tak? O czym teraz będę mówić. No ale tutaj, że tak powiem, jest to mało czytelne jak dla mnie, no ale jeżeli komuś jest akurat potrzebny, albo tutaj mamy też taką informację, bardziej takie drzewo w linijce, tak? Jako lista wypunktowane, czyli jest bardzo mała miniaturka, nazwa. Mamy rozmiar, mamy datę utworzenia, mamy rozszerzenie, słowa kluczowe. Czasem się to niewątpliwie przydaje. Nie przeczę, że w pewnych rozszerzeniach, tak, czasem warto się przełączać między nimi, jeżeli naprawdę potrzebujemy coś konkretnego zobaczyć szybko. Aczkolwiek na co dzień z reguły się pracuje z tą najbardziej podstawową y, siatką, czyli widzimy tylko to, co nas naprawdę interesuje, czyli miniatury zdjęcia. Tak, potem rozpoznajemy, czym to zdjęcie jest. I oczywiście, jeżeli y, najedziemy na zdjęcie, jeżeli je zaznaczymy sobie, to po prawej widzimy, widzimy dokładny opis, dokładną, szczegółową informację tego zdjęcia, czyli trochę większe to zdjęcie, miniaturkę możemy sobie powiększyć lupą tutaj. Mamy tak, wszystkie metadane, jest ich tu bardzo dużo, czyli jakby już cały ten plik E X I F słynny, który zdjęcie nosi ze sobą, jest tutaj umieszczony, czyli mamy tak, ten podstawowy trójkąt ekspozycji podany. Mamy dane odnośnie samego pliku, czyli jego rozdzielczość i, i rozmiar. No i te metadane jakby takie informacyjne, tak? Czyli jakby nazwę, datę, też rozmiar, głębię bitową. Gdzieś tam niżej jest o nazwa obiektywu, o ogniskową, jaką to było zrobione, tryb ekspozycji, jaki został wybrany, jakby tryb pomiaru światła, gdzieś tam jest, są na dole informacje o, o, o aparacie, którym to było zrobione i tak dalej, i tak dalej. No generalnie wszystkie informacje, jakie Wam są tylko potrzebne na temat zdjęcia, to tutaj będą.
I tutaj też po lewej mamy filtry i kolekcje. O filtrach i kolekcjach powiem osobny temat. Jeżeli przeglądamy zdjęcia, oczywiście możemy je przeglądać też na różne sposoby. Możemy sobie spacją je powiększać. Widzimy całość. Myszką możemy je sobie przybliżać mysz i oddalać, tak? Czyli klikając lewym przyciskiem oddalamy, kolejny raz klikając przybliżamy, przybliżamy, oddalamy lewym przyciskiem, nie? Klikając spację z powrotem wracamy do, do normalnego widoku. Ok. I teraz tak, jeżeli chodzi o te widoki, no też możemy zaznaczać tych zdjęć więcej na raz. Nie. Możemy też strzałkami, możemy sobie, jeżeli włączymy spację strzałkami, możemy przechodzić między zaznaczonymi zdjęciami, jak nie zaznaczymy żadnego, to między wszystkimi. Możemy sobie w ten sposób przeglądać. No ja tutaj akurat mam dużo podobnych zdjęć, bo robiłem H D R-y, więc te zdjęcia się różnią tylko ekspozycją, więc się powtarzają bardzo, ale no, w ten sposób mogę je sobie przeglądać, nie? I teraz tak, oczywiście ten układ jest układem domyślnym, ale on taki nie musi być, możemy go zmieniać. Po pierwsze, jakby sami możemy sobie układać wszystko, jak nam się podoba, czyli widzimy, że jeżeli na przykład chcę mieć te foldery, nie wiem, po prawej stronie, to mogę je przenieść po prawej stronie, tak? Nic nie stoi na przeszkodzie, nie? Jeżeli chcę mieć metadane po lewej stronie, przenoszę sobie metadane tutaj. Proszę bardzo, są tutaj, nie? Więc jakby każdy może sobie włożyć, ułożyć własny układ, który, który mu będzie, który mu będzie yy, odpowiadał. Jeżeli ułożycie sobie taki własny układ, który wam będzie się dobrze pracowało, możecie go tutaj rozciągnąć i zapisać, tak? Jako nowa przestrzeń robocza. Zapisujecie jako na przykład moja przestrzeń robocza. Tak, i ok, na przykład, nie wiem, weźmy, że te, te metadane powiedzmy, no, że chcę mieć po lewej, bo tak sobie umyśliłem, a foldery po prawej. Ok, i to zapisuję jako moja własna przestrzeń robocza, tak, nowa przestrzeń, moja przestrzeń. Zapisz. I teraz tą przestrzeń zawsze będę, mie-, będę sobie mógł, że tak powiem, do niej wrócić, tak? Czyli o, tutaj wchodzę i tak, bo generalnie tutaj widzimy, że jest wiele przestrzeni domyślnych, które są jakby takie ustawienia, z którymi się najczęściej pracuje, które jakby twórcy Adobe już nam, że tak powiem, z góry predefiniowanie wymyślili i możemy się przy nich połączać, tak? Jakby potrzebne to jest ten jakby ten najbardziej podstawowy yy, wygląd, który no, większość ludzi po prostu tak naprawdę pracuje z nim, tak? To jest ten wygląd, który jest taki pierwszy, główny, jakby taki polecany, można powiedzieć, ale możemy te wyglądy zmieniać, tak? Tutaj sobie możemy przeskoczyć biblioteki, na przykład mamy coś takiego.
E, jakby tutaj jakby jest miniaturka, jest duża miniaturka na środku, a, a, a miniatury małe jakby się przerzuca, jest dołem. Podobnie jest w diapozycie, nie? Diapozyt, czyli jakby przeglądam sobie tak jak film te miniaturki. Wyjście, a to tutaj to jest takie coś, szczerze mówiąc, nie wiem, do czego to służy, nigdy tego nie używałem. Metadane to jakby będzie ten nacisk na opisy, tak, czyli jakby będą przede wszystkim informacje o zdjęciach, tutaj się wyświetlały nie miniaturki, tylko będzie mnóstwo informacji tekstowych. I jeszcze tu są jakieś inne, tak, słowa kluczowe, czyli jest dużo słów kluczowych, też opisy, podgląd. O, tutaj mamy coś takiego, duża, bardzo duża miniaturka z lupką i miniaturki małe się jakby przesuwa w pionie. Yy, podświetlany pulpit, tutaj mamy masę miniaturek i nic więcej. I foldery. No i taki widok folderów bardzo podstawowy. Ja wrócę do tego. W każdej chwili to jest moja przestrzeń, czyli to sobie, co sobie sam stworzyłem. Jeżeli uznam, że to mi jest niepotrzebne, to mogę ją usunąć w każdej chwili. Ja wrócę do tej przestrzeni potrzebnej, czyli do tej podstawowej, z której pracuję z reguły, ale jak mówię, no jeżeli chcecie, to możecie tak naprawdę Bridge, zresztą podobnie jak Photoshop, co zobaczycie później, w niczym was nie ogranicza. Są to bardzo elastyczne programy, możecie je sobie ustawiać pod siebie, personalizować praktycznie jak wam się żywnie podoba. To są niesamowicie spersonalizowane programy, więc tutaj zachęcam do zapoznania się z tymi panelami, pobawienia się nimi, poprzestawiania się. Jak coś zepsujecie, zawsze możecie wrócić do tych predefiniowanych. I to jest wszystko, czyli jakby no to jest, możecie też zmieniać sobie rozmiar. O, tak, jeżeli ktoś chce mieć więcej miejsca gdzieś, coś mu jest bardziej potrzebne, może sobie to przesunąć w ten sposób. Jeżeli coś napsujecie, to to zawsze można tutaj dać wyzeruj, nie? I wróci wam do, do tego takiego podstawowego wyglądu. Ja sobie zmienię tak. O, tu może tak dam. Jak zamknę to w takim układzie i potem otworzę go ponownie, to on mi to powinien zapamiętać, czyli jakby będzie po ponownym otwarciu będzie wyglądał dokładnie tak samo, jak go zamknąłem. No ale zachęcam do prze-, przeglądania zdjęć, do, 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 do bawienia się. I to w zasadzie jest wszystko. Dzięki za uwagę.